Cześć, witaj w kolejnym tutorialu poświęconym programowi Adobe Photoshop. Dzisiaj pomówimy sobie o maskach. Prawdopodobnie ten odcinek potrwa troszkę dłużej niż poprzednie, ze względu na to, że maski są bardzo ważnym elementem programu Photoshop, są bardzo ważną jego funkcją i zrozumienie tego, jak działają i co można z nimi zrobić, jest kluczowe. Ok, ale przejdźmy do rzeczy. Co to takiego są maski? Zobacz, tutaj przygotowałem sobie dwie warstwy. W tej chwili widoczna jest tylko ta górna żółta, tak, gdyż obie są aktywne, a tak jak mówiliśmy wcześniej, to co jest u góry wpływa na to, co jest poniżej, tak? Czyli ta warstwa, która jest u góry, przysłania tą, która jest na dole. Jeżeli sobie ją wyłączę, zdezaktywuję, to widzisz tą warstwę, która jest poniżej. No dobrze, ale powiedzmy, że chcę zrobić coś takiego, żeby z tej górnej warstwy zostawić sobie ten napis, tak? A z tej dolnej, z tej niebieskiej, żeby ten napis też mi się pojawił na moim finalnym obrazku, tak? Czyli żeby ta górna część była widoczna z tej warstwy, a ta dolna część z napisem, żeby była widoczna z tej warstwy. Jak możemy to zrobić? No najprostszą metodą, która przychodzi mi do głowy, jest po prostu użycie narzędzia gumka. Najeżdżamy sobie, zaznaczamy sobie tutaj tą warstwę, tak, tymi takimi podświetleniem tych narożników Photoshop pokazuje, że ta warstwa jest w tej chwili aktywna i po prostu wymazujemy sobie z tej warstwy, tak, o, wygumowujemy sobie tą dolną część, no i mamy tak widoczną tą górną część z tej warstwy. No i ponieważ wymazaliśmy sobie tą dolną, no to jakby widzimy to dzięki temu, co jest poniżej. No dobra, okej, no można to tak rozwiązać. Możemy sobie do tego teraz dodać jakieś warstwy korekcyjne, tak, tu jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Dodaliśmy, coś tam żeśmy sobie poregulowali, tak, w jednej, w drugiej, w trzeciej, w czwartej i nagle zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie tak miało wyglądać. Że tak naprawdę to chcieliśmy pokazać tylko sam ten napis, a nie też tu, to, to, to i to. No i co z tym teraz możemy zrobić?
No nie ma szczególnie innego wyjścia, jak cofnąć się w tym całym procesie o tyle kroków, ile jest potrzebne, żebyśmy to mogli poprawić. Czyli mówiąc inaczej, używając gumki, cała nasza robota, którą zrobiliśmy na tych warstwach korekcyjnych, no okazuje się do zrobienia jeszcze raz. No dobrze, cofnijmy się, no bo jak to, jak, jak, jakby to mogło być, tak? Czyli ja się cofam. W tej chwili naciskam Command bądź Control Z, czyli kasuję te wszystkie warstwy po kolei, tak krok po kroku cofam się w tym, co robiłem. Ok, jestem, jestem tu. No i teraz dobrze, no rzeczywiście mogę sobie tą gumką, tak, mogę sobie tą gumką odsłonić tylko ten napis, tak, no i zrobić to wszystko, co zrobiłem później. No ale nie jest to najlepszy pomysł, tak jak już mówiłem. I tu, w tym miejscu z pomocą właśnie przychodzą nam maski. Dobrze, cofnijmy się, zostawmy to tak, jak to było pierwotnie na początku. Maski do warstw dodajemy tym przyciskiem tutaj. To jest tym takim, tą taką prostokątną ikonką z y, tym kółeczkiem w środku. Jeżeli go nacisnę, pojawi się tutaj taki biały kwadracik. On się domyślnie też ustawił jako, jako aktywny, tymi takimi podświetlonymi narożnikami. Photoshop nam to sygnalizuje. I co teraz? Maska generalnie działa na bardzo podobnej zasadzie jak gumka. To, co jest białe na tej masce, pozostaje widoczne w tej warstwie. To, co jest czarne na tej masce, pozostaje niewidoczne na tej warstwie. Czyli białe jest widoczne, czarne niewidoczne. Popatrz. Teraz zobaczysz lepiej, o co mi chodzi. Wybieram sobie w tym momencie narzędzie pędzla. Wybieram sobie, właściwie mam już wybrany czarny kolor tego pędzla. Tak? Gdybym go chciał zmienić, to tak przy okazji, to klikasz sobie tutaj w tą ikonkę, w tą taką strzałeczkę, tak? I wtedy zmieniasz sobie go z foreground na background, czyli z tego koloru podstawowego na kolor tła, bądź odwrotnie. Tak? Można to tak samo realizować, tą samą dokładnie funkcję można realizować, naciskając klawisz X. Tak? Jak naciskam klawisz X, to widzisz, że to się zmienia. Tak? Dobra, zostajemy przy tym kolorze czarnym. I teraz mając aktywną tą maskę, to jest bardzo ważne, że jeżeli używasz maski na danej warstwie, to ta maska musi być aktywna. Aktywujesz ją po prostu na nią klikając. Tak? W tej chwili mam aktywną warstwę. Klikam i mam aktywną maskę. Będę na tej masce, ja sobie troszeczkę jeszcze powiększę ten pędzel. Będę na tej masce malował czarnym kolorem. Pamiętaj, białe widoczne, czarne niewidoczne. Zobacz, co się dzieje. Tak, popatrz. Widzisz?
Dokładnie ten sam efekt, który dała nam gumka. Tyle, że, tyle, że, popatrz, jeżeli teraz dodam sobie na górze kolejne warstwy korekcyjne, tak? Załóżmy, że coś tam sobie w nich poustawiałem, tak? Pozmieniałem to, co mi pasuje i zdałem sobie sprawę z tego, że no, powinienem tylko zostawić ten napis, to nie muszę tego wszystkiego cofać, kasować i robić jeszcze raz. Wystarczy, że wrócę do tej maski, zmienię kolor pędzla na biały i malując na biało na tej masce, spowoduje, że zostanie mi tylko to, co chciałem. Tak? Zobacz, pokażę Ci teraz dokładnie, jak wygląda ta maska na ekranie. Tu widzisz tylko taką miniaturkę, tak? Widzisz, że tu jest taki czarny pasek i on rzeczywiście w ten sposób wygląda, tak? Natomiast jeżeli sobie naciśniesz Alt i klikniesz sobie na tą maskę, to Photoshop pokaże Ci, jak ona wygląda. Tak? Dokładnie wygląda w ten sposób. Jest cała biała poza czarnym paseczkiem takim tutaj na środku. Tak? Jeżeli znowu przytrzymasz klawisz Alt i klikniesz, to wrócisz do normalnego widoku. Czyli znowu, zobacz, przełączę się znowu na widok tego, jak wygląda ta maska. Czarne, czarne niewidoczne, białe widoczne. Czarny, ten czarny pasek powoduje, że ten fragment, gdzie jest ten czarny pasek tej warstwy, staje się niewidoczny, czyli widać jakby przez niego to, co jest pod spodem. A pod spodem jest ten napis na tym niebieskim tle. Dokładnie w ten sposób działają maski. Dobrze. Co jeszcze? Pokażę Ci jeszcze jedną rzecz. Ja sobie w tej chwili usunę tą, tą maskę. Usuwa się maskę klikając na nią prawym przyciskiem myszki i wybierając Delete Layer Mask, czyli skasuj maskę po prostu. Dodam sobie ją jeszcze raz. Maska dodaje się domyślnie jako biała, tak? Czyli niczego nam nie zmienia w wyglądzie. Jeżeli teraz, mając aktywną tą maskę, nacisnę sobie Command bądź na P C Control I, to ta maska zrobi się czarna. I od inverse, czyli odwróć. Z białego robię czarny. Jeżeli sobie zrobię jeszcze raz Command I czy Control I, to z powrotem wrócę do białego. To też warto wiedzieć, bo to samo, co zrobiliśmy przed chwilą, malując czarny pasek na tej białej masce, możemy zrobić odwrotnie. Czyli teraz mam maskę czarną, wezmę sobie biały pędzel, tak? I mogę sobie pomalować w ten sposób, tak? Czyli odsłonić jakby to, co mam na tej warstwie. Tak? Efekt jest dokładnie ten sam, został nam tutaj ten, ten czarny pasek. Warto, to warto wiedzieć, bo często się to przydaje, tak? Zamiast, jeżeli chcemy, powiedzmy, jakąś korektę wprowadzić na niewielkim fragmencie fotografii, to zamiast zamalowywać na czarno całą resztę, tak, to lepiej po prostu odwrócić sobie tą maskę, tak żeby była cała czarna i tam, gdzie chcemy nanieść korektę, pomalować na masce na biało. Dobra, przejdźmy do, przejdźmy do fotografii. Pokażę Ci, jak to działa na warstwach korekcyjnych. Zobacz, dodam sobie powiedzmy warstwę krzywych. Warstwy korekcyjne, tak przy okazji, zawsze domyślnie dodają się od razu z maską. Czyli nie musimy jej już dodawać tutaj tą ikonką, one od razu dodają się z maską w kolorze białym, czyli zupełnie neutralną, niewidoczną, jakby nie zmieniającą nam niczego, tak? No ale powiedzmy, że zrobię sobie sytuację taką, powiedzmy, że sobie to rozjaśnię, tak, albo nie, zrobimy sobie większy kontrast, o. Zrobimy sobie w ten sposób, tak, tak żeby to było wyraźnie widać. To jest oczywiście przesadzone, natomiast nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby pokazać pewien efekt. Ok. No i powiedzmy, że teraz no, nie chcę tego na całym zdjęciu, tylko chcę to powiedzmy gdzieś tutaj na fragmentach, tutaj na, na dole, na tych łąkach, tak, żeby, żeby sobie tutaj ten, ten, ten kontrast wyciągnąć. No to co teraz robię? Mam zaznaczoną maskę, naciskam sobie Command I, zmieniam sobie ją na czarno, tak, powiększam sobie pędzel, powiększę sobie troszeczkę ten pędzel, tak, upewniam się, że mam tutaj wybrany biały kolor. I teraz popatrz, jeżeli będę malował białym kolorem na tej czarnej masce, to popatrz, będę odsłaniał, tak, będę sobie odsłaniał tą korektę, tak, czyli malując sobie po tym, tak, o, widzisz, odsłaniam tą korektę, mogę sobie na przykład tu pomalować, tutaj, o. Powiedzmy, że taki efekt, efekt chciałem osiągnąć. Jeżeli sobie nacisnę Shift i kliknę na tą maskę, to mogę zobaczyć, jak będzie wyglądało to zdjęcie bez, bez tej maski. Czyli jakby wyłączam tą maskę, nie ma jej zupełnie. Mam korektę na całym zdjęciu, niemaskowaną, natomiast Shift i kolejne kliknięcie pokazuje mi, jak to wygląda już z użyciem tej konkretnej maski. Mogę sobie dodać kolejną warstwę korekcyjną. Powiedzmy, że będzie to, załóżmy, a niech to będzie color balance. Zmniejszę sobie krycie.
bo ta warstwa korekcyjna działa bardzo silnie. Delikatne ruszenie tutaj tym suwaczkiem już powoduje duży efekt, dlatego ja używając Color Balance zawsze zmieniam sobie krycie, wtedy mogę swobodniej tymi suwakami tutaj operować. No i powiedzmy, że powiedzmy, że w tonach średnich, niech to tak zostanie. Oziębię sobie troszkę tutaj to zdjęcie, albo nie, ocieplimy. Ocieplimy sobie go troszkę. O, jeszcze sobie go bardziej ocieplimy, jeszcze tu dodamy magenty. Ok. I teraz powiedzmy, że znowu chcę sobie gdzieś to nanieść na jakieś konkretne fragmenty tego zdjęcia. No to znowu robię Command I i powiedzmy, że nie wiem, użyję sobie tego tu na tych chmurach. Tak, tak. Ociepliły się troszeczkę tutaj. Też tak, o tu. Fajnie, nie? Może jeszcze tutaj. O, coś takiego. Powiedzmy, że powiedzmy, że to jest ok. Pokażę Ci teraz jeszcze jedną rzecz. Mając wiele warstw, możemy sobie je zaznaczyć. Zaznaczamy w ten sposób, że powiedzmy, że ja jeszcze, żeby to było lepiej widać, dodam jeszcze kilka warstw. Nie będę nic robił na nich, ale je dodam. Może zaznaczamy w ten sposób, że klikamy sobie na przykład, powiedzmy, że chcę te trzy warstwy zaznaczyć. Klikam sobie na tą górną, pierwszą z nich, następnie naciskam klawisz Shift i klikam na ostatnią, którą chcę zaznaczyć, czyli tu. I Photoshop mi zaznacza wszystko te dwie, nie? W tym momencie mam zaznaczone i to, co jest między nimi. Zobacz, jeszcze raz. Jeżeli bym chciał wszystkie wybrać, to klikam na tą u góry, naciskam Shift, trzymając Shift, klikam na tą na dole i w tym momencie wybieram wszystkie. Ok, dobra. Mając je w ten sposób zaznaczone, jeżeli teraz nacisnę sobie Command bądź Control G, to Photoshop zgrupuje mi te wszystkie warstwy jakby w jeden katalog. Klikając sobie tu na ten ptaszek, mogę sobie rozwinąć i tu są dokładnie te warstwy, które mieliśmy tam wcześniej. Grupa jako taka nic nie wnosi. Ona niczego nie zmienia, ona po prostu jest tak jak, no nie wiem, katalog z plikami na dysku, tak? On treści tych plików nie zmienia, tylko je po prostu porządkuje. I tu jest dokładnie ta sama sytuacja, możemy sobie w ten sposób uporządkować, powiedzmy, te warstwy, ale ma to jeszcze jedną fajną funkcję. Grupa ma to do siebie, że można do niej dodać maskę. Jeżeli ja sobie do tej grupy teraz dodam maskę, to będę maskował na całej grupie. Czyli będę maskował wszystkie te korekty, które wprowadziłem tu. Zobaczcie, wybieram sobie maskę. Tak. Zmienię sobie teraz na czarny, nacisnę sobie klawisz X i popatrzcie, mogę sobie wszystkie korekty, których tam dokonałem, zdjąć na przykład z tej mgły. Tak? To maskuję sobie na czarno. Tak? I zarówno tą saturację, którą tu dodałem, jak i ten kontrast ściągam. Wszystko, cokolwiek jest w tej grupie, zostało w tej chwili niewidoczne w tym fragmencie, gdzie pomalowałem na czarno. Bo pamiętamy, czarny niewidoczne, biały widoczne. Co dalej? Zobacz, załóżmy, że ja sobie to szybko skasuję, a żeby było prościej, to od razu wyrzucę wszystko. Dodam sobie na przykład warstwę poziomów. A i zrobimy sobie znowu, żeby to było wyraźnie widać, to sobie tutaj zrobimy taki mocny kontrast na dole. Tak, a powiedzmy tak, tak. Sobie troszeczkę a to poprawię. Dobra, ok, niech tak zostanie. Command I, czyli znowu nakładam maskę na całą tą warstwę. Ta korekta staje się niewidoczna. I teraz tak, ale co się stanie, jeśli zmienię sobie krycie pędzla? Tak? W tej chwili krycie miałem ustawione cały czas na sto procent, a ja sobie go zmienię na przykład na dwadzieścia sześć procent. W tym momencie sytuacja jest tego typu, że przepraszam, troszeczkę sobie, troszeczkę sobie jeszcze powiększę ten pędzel. Ok. W tym momencie sytuacja jest taka, że będę powodował, że tylko w pewnym stopniu ta korekta będzie widoczna. Wybrałem dwadzieścia sześć procent, czyli mniej więcej jedna czwarta jakby siły tej korekty będzie widoczna na zdjęciu. Zobacz. Widzisz? Bardzo delikatnie to jest nakładane. Ja nawet nie wiem, czy to widać. Ja może... A, przepraszam, nie zmieniłem koloru pędzla. Jeszcze raz. No, widać. Ok. A, zobacz. Widzisz? Tak, ale jest to bardzo delikatne. Nie jest to tak mocne zwiększenie kontrastu, jakie miałem pierwotnie. Tak? Bo zobacz, pokażę Ci, jak wygląda teraz ta maska. Widzisz? Ona jest w tym miejscu, nie jest biała. Jest taka ciemno-szara. I stąd Ta korekta jest widoczna tylko w pewnym stopniu. Możemy sobie jeszcze nacisnąć Shift i kliknąć. Widzisz? Ta korekta się pojawiła, ale nie tak, jak gdybym pomalował tam na biało. Zresztą sprawa jest prosta. Możemy sobie to krycie zwiększyć do stu procent. Tak, w tym momencie będę już malował białym i widzisz, że różnica jest bardzo wyraźna, tak? Zatem jaki z tego wniosek? Wniosek jest taki, że możemy tylko częściowo nakładać tą korektę, posługując się opacity, bądź, co Ci pokażę w tej chwili, ja sobie cofnę jeszcze te wszystkie zmiany, wrócę sobie do stanu, gdzie mieliśmy tą, tą maskę czarną, czyli nic nie jest widoczne, wprowadzę sobie, a jest ta korekta, ok, ona została, dobra. Bądź możesz to zrobić jeszcze inaczej, używając flow. Flow sobie ustawię tak bardzo na niewielkim stopniu, tak powiedzmy, no niech będzie te cztery procent. Ok, wybieram sobie maskę. Flow mam na cztery procent, pędzel mam na biały i teraz popatrz. Mogę sobie nanosić tą korektę, malując po tym i im bardziej będę przejeżdżał, tym więcej tej korekty nałożę. Widzisz? Tutaj tyle, tutaj tyle, tu tak, troszeczkę więcej. Zaraz zobaczysz, jak wygląda maska. Zaraz Ci ją pokażę. Tu i na przykład jeszcze tu i na tych chmurach. O. Zobacz. Pokażę Ci, jak wygląda maska. Alt klik i maska wygląda w ten sposób, tak? Tutaj jest biało, tutaj jest szaro, bo tylko trochę malowałem. Tak, tu jest biało, bo pomalowałem więcej. Mało tego, ja w tej chwili również mogę nanosić korekty bezpośrednio na tej masce. Czyli mogę sobie teraz pomalować tym pędzlem, tak, w tym miejscu, żeby było biało. Nie wiem, w tym miejscu o, też, żeby było biało. Mocniej powiedzmy od, odsłonić sobie te, te fragmenty. Również mogę to robić bezpośrednio tu. Dobra, wracamy z powrotem do zdjęcia. Alt-klik. Na koniec pokażę Ci jeszcze jedną funkcję masek i warstw, którą warto by, żebyś poznał. Wróćmy sobie do naszych napisów. Zmniejszę sobie ten pędzel, bo on został w rozmiarze z tamtego poprzedniego zdjęcia. Dobra. Wyrzucę sobie to wszystko. Zrobimy sobie tutaj porządek. To sobie też wyrzucimy. OK.
I teraz tak, wyobraź sobie, że chcę zdesaturować tą górną warstwę. Tą dolną chcę zostawić bez zmian. Chcę zdesaturować tą górną i tylko tą górną. Zróbmy sobie to tak, jak było, czyli pół na pół, żebyśmy mieli widoczne. Wybiorę sobie czarny kolor. Zaraz pokażę Ci, o co chodzi. To sobie zamaskujemy. OK. Tu sobie jeszcze ustawię flow. Tak. Dobra, i teraz chcę, żeby ta górna część, ale tylko ta górna, była zdesaturowana. No to co? Dodaję sobie Hue Saturation, ściągam sobie saturację i ups, zdesaturowało się wszystko. Dlaczego? No, dlatego, że warstwa od saturacji jest na samej górze, a więc wpływa na wszystko, co jest poniżej. Jeżeli bym sobie tą warstwę przesunął tu, no to dalej jakby ta reguła jest aktualna. W tym momencie ta warstwa wpływa na to, co jest poniżej, czyli na tą niebieską. I zdesaturowała się ta niebieska. No ale ja chciałem zdesaturować tą żółtą. No dobra, to co możemy zrobić? Wracamy z powrotem do góry i robimy następującą rzecz. Klikamy sobie lewym przyciskiem myszy i wybieramy sobie stąd Create Clipping Mask. Zobacz, co się stało. Stało się to, co chciałem, czyli mam zdesaturowaną tylko, tylko tą żółtą warstwę. Tak? Czyli tylko to, co jest u góry, bo ta część tej żółtej warstwy jest widoczna, tylko ta część tej żółtej warstwy jest widoczna poprzez to, że tu jest ta maska. Dlaczego tak się stało? Bo użyłem tak zwanego clipping mask. Czyli to oznacza tyle, że ta warstwa ma wpływ tylko i wyłącznie na warstwę, która jest bezpośrednio poniżej. To sugeruje tutaj ta taka strzałeczka, którą widzisz z lewej strony tej warstwy korekcyjnej. Czyli to ma wpływ tylko i wyłącznie na pierwszą warstwę, która jest poniżej. Warto, żebyś to wiedział, bo to również się przydaje w wszelkiego rodzaju korektach. I oczywiście, podobnie jak poprzednio, znowu tu mamy maskę tej warstwy. Jeżeli chcemy tylko częściowo na przykład odsaturować to, czyli zdjąć tą saturację, no to znowu wybieramy sobie czarny kolor, tak, mamy krycie ustawione na sto, flow na sto i na przykład możemy sobie tylko połowę z tego, o, zdesaturować, tak? Tylko połowę możemy sobie z tego zdesaturować, bo tu nanieśliśmy czarny kolor, czyli czarne niewidoczne.
Czyli ta korekta w tym miejscu będzie, nie będzie działać, będzie po prostu niewidoczna. Tak? Wymazaliśmy tą korektę z tego miejsca, tak? Dokładnie z tego fragmentu, z tej jednej czwartej zdjęcia. Tak? Ok. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę wyjaśniłem Ci, jak działają maski. Przy okazji też troszeczkę pobawiliśmy się jeszcze warstwami korekcyjnymi. Mam nadzieję, że Ci się to podobało. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś nowego. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę. Daj łapkę w górę pod tym filmem. Polub mój profil na Facebooku, zasubskrybuj. I cóż, do następnego odcinka. Cześć!